Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku temat niezmiernie ciekawy, niezmiernie na czasie, czyli lody. Lody ulubione przez wszystkich. Natrafiłem na kilka artykułów, w sumie wpadł mi pomysł do głowy tak od czapki, z czapki i postanowiłem go zrealizować, więc przeczytałem kilka artykułów i mam dla Was dwa wyselekcjonowane, które praktycznie odczytam, ażebyście mieli świetne źródło informacji. Oczywiście zamieszczę linki do tych artykułów, żebyście mogli sami zajrzeć, kto to napisał. Także zapraszam Was na odcinek. Słyszymy się za kilka chwil. Hej, hej! A więc posłuchajcie, bo to bardzo ciekawe. Portal mojdietetyk.pl. Autorem tego wpisu jest magister inżynier Aleksandra Kubacka, dietetyk. Do pełnowartościowej diety odchudzającej można włączyć takie przekąski, które nie będą zawierać zbyt dużo kalorii, ale wzbogacą dietę w składniki mineralne i witaminy. Przykładem takiej przekąski są właśnie lody, które nie dość, że niskokaloryczne, bo w 100 gramach lodów śmietankowych jest tylko 160 kalorii, to dostarczają pełnowartościowej